Cześć widzowie, piękna jesień. Nie widzieliśmy się od ostatniej recenzji kamery termowizyjnej. Parę słów wstępu, zanim się zabiorę za to cudko. Chciałem tego Hardlaba prowadzić tak bardziej vlogowo. Ostatnio zacząłem nagrywać w podróży, nie wyszło to do końca, ale myślę, że będzie to wygodniejsze i ciekawsze dla mnie i dla Was. I takie naturalniejsze, ale oczywiście będę Wam chciał wciąż pokazać jak najlepiej sprzęt i jak najobiektywniej. No to zapraszam. Tak sobie chodzę, jest bardzo przyjemnie, ale rozglądam się, żeby nie spotkać, a może żeby spotkać właśnie dziki, bym Wam pokazał na recenzji. Dziś mam dla Was Bigme HiBreak Pro, czyli smartfon z czytnikiem lub czytnik ze smartfonem. Ogólnie urządzenie oparte o wyświetlacz e-ink, czyli elektroniczny atrament. Na tym się zaraz skupię, bo może nie dla każdego jest oczywiste, jak to dokładnie działa. W każdym razie urządzenie ma jeszcze jeden wydźwięk, który jest mocno naciskany w przekazach marketingowych, to znaczy ma Wam pomóc nie rozpraszać uwagi, skupić się na swoich zadaniach, ograniczyć korzystanie z social medii. Ja do końca takiej ideologii nie kupuję, no bo to jest dopisywanie ideologii do istniejącego już urządzenia. W każdym razie dla niektórych może rzeczywiście coś takiego działa, na zasadzie nie biorę portfela na miasto, to nie wydam pieniędzy. Zanim wygodnie usiądę sobie na pieńku i zagłębię się w specyfikację, to słowem wstępu chciałem jeszcze zachęcić do recenzji, mówiąc, że w tej kategorii urządzeń, specyficznych urządzeń, to znaczy łączących ten czytnik, ten rodzaj wyświetlacza ze smartfonem, ten model rzeczywiście można śmiało nazwać game changerem, bo nie było do tej pory po prostu tak korzystnej pozycji. Albo były o wiele, wiele droższe, albo nie miały jednak tych funkcji nowoczesnych dla smartfona typu NFC.
Discontent, I'm finally facing it all. Fearless.
Siadam spokojnie, już nie będę trząchał. Wracajmy do elektronicznego atramentu. Więc jest to rodzaj wyświetlacza, który działa zupełnie inaczej niż LED czy OLED. W ekranie znajdują się mikrokapsułki, a w nich cząsteczki koloru czarnego i białego. Gdy telefon przekłada napięcie do danego punktu, cząsteczki ustawiają się tak, że widzimy literę czy obraz. I co jest dla nas istotne, raz ustawione cząsteczki zostają w tym miejscu bez zasilania, czyli telefon korzysta z zasilania tylko przy zmianie obrazu, a nie przy wyświetlaniu. Zapewne kojarzycie te wyświetlacze z urządzeń Kindla. No i właśnie jako czytniki sprawdzają się fantastycznie. I główne zalety to oszczędność energii, bardzo wyraźny obraz w słońcu, nie męczą się oczy i dodatkowo ma taki matowy, matowy efekt, który też poprawia komfort czytania i długiego gapienia się w ekran. Taki wyświetlacz to oczywiście też kompromisy. Przede wszystkim czarno-biały kolor, chociaż tutaj są już prace nad kolorowymi e-inkami, są takie wyświetlacze, ale tam bardzo słabo wyświetlany jest kontrast i nasycenie tych kolorów. Większość jest czarno-biała. Dodatkowo macie bardzo powolne odświeżanie, czyli praktycznie oglądanie filmów na YouTube, oglądanie filmów, gry, jest to bardzo duży kompromis. Nad tym odświeżaniem się oczywiście też pracuje. Często urządzenia wyświetlają 10-20 klatek. Tu był jakiś upgrade, gdzie Właśnie robiłem przed recenzją upgrade telefonu i tam była jakaś wzmianka o opcji większej ilości klatek, ale wciąż to jest niskie odświeżanie. Pozostaje też problem tak zwanego ghostingu, czyli pozostają smugi tych poprzednio wyświetlanych rzeczy. Myślę, że rozjaśniłem co po niektórym kwestie e-inku, a w przypadku tego urządzenia można by jeszcze podsumować, że jest to w pełni funkcjonalny Android w formie sprzyjającej skupieniu uwagi. Zaczynamy eleganckim białym pudełkiem ze złocącym się napisem Inheriting Classic Breaking Through Limits. W środku oprócz smartfona prosta instrukcja, kabel USB-A na USB-C oraz szpileczka. Dostajemy też elastyczne, dopasowane etui. Pierwsze skojarzenia po pochwyceniu urządzenia to spasowany, solidny, śliski. Materiał to prawdopodobnie rodzaj poliwęglanu. Tył robi bardzo dobre wrażenie jednolitej bryły, ale przez to jest dość śliski w dłoni i zdecydowanie lepiej pozostać z etui. Jednak dzięki zaokrąglonym krawędziom trzyma się go bardzo wygodnie. Waga to 180 gram. Wyspa aparatu nie wystaje. Głośnik na dole i na górze. Gra przyjemnie, bez mankamentów, a jakość rozmów jest bardzo dobra. Włożyłem kartę SIM, jest możliwość dual SIM, ale nie ma miejsca na kartę pamięci. Zamiast tego Bigme oferuje 256 GB wbudowanej pamięci wewnętrznej. Włączając telefon przypadkowo wszedłem w boot mode i spanikowałem chwilowo, błądząc po chińskim alfabecie, z którego następnie bezproblemowo się wykaraskałem. Na prawej krawędzi regulacja głośności oraz czerwony przycisk włączający, będący jednocześnie czytnikiem linii papilarnych. Na górnej krawędzi port IR. Lewa krawędź to miejsce na dwa przyciski funkcyjne, którym możecie przypisać dowolne funkcje uruchamiane pojedynczym, podwójnym lub długim przytrzymaniem. Port USB-C do ładowania, obsługa 18 W. Ekran, główna atrakcja tego urządzenia i trzeba przyznać, jest w tym coś pociągającego, kiedy w różnych warunkach oświetleniowych obraz jest tak czytelny, co staram się Wam pokazać na filmie.
My heart rages around like an ocean.
Świetnie w tym wypadku sprawdza się wygaszacz z opcją kalendarza, który może być cały czas widoczny bez wygaszania. Mamy sporo możliwości ustawienia wyświetlania barw, jasności oraz gotowe do tego tryby. A teraz poskaczę trochę po menu, włączę film, żebyście zobaczyli, jak w praktyce wygląda odświeżanie.
I suszarkę w supercenie w Media Expert.
A serio, jak to było, że zrób zdjęcie tak, żeby wiedziała czego?
Co straciła?
Wiedziała, co straciła, a nie czego żałowała. <laughs> Zrób mi zdjęcie, żeby wiedziała, co straciła.
Parametry techniczne. Ekran 6,13 cala, e-papier. Około 300 ppi. Procesor MediaTek Dimensity 1080. 8 GB RAM, 256 GB pamięci wewnętrznej. Brak slotu na kartę microSD. Bateria 4500 mAh, ładowanie 18 W. Aparaty tył 20 MB, przód 5 MB. Funkcja OCR, rozpoznawanie tekstu ze zdjęć. Dodatkowo Dual SIM, 5G, GPS, NFC, IR. Oprogramowanie, obsługa. Poruszamy się tutaj po Androidzie 14 z nakładką Bigme. Nakładka jest dostosowana do e-inku. Bigme naciska też na korzystanie z ich aplikacji AI. Spuszczając pasek z góry pokazuje się nam znany układ. Jest też skrót do centrum e-ink. Funkcjonuje tutaj niejaka kulka nawigacyjna, czyli dryfujący na wierzchu przycisk ze skrótami, którymi możemy przypisywać dowolne funkcje. Ściągając menu po lewej stronie widzimy powiadomienia. O, na przykład widzę informację o zrzucie szczepionek na lisy. Standardowe ustawienia. Do nakładki trzeba się chwilę przyzwyczaić, po czym korzystanie staje się wygodne i na pewno czytelne. Można dodać widgety.
Getting hard to reach out.
A tak wygląda spacer po YouTube.
Inaczej czysty zysk.
A serio, jak to było, że zrób zdjęcie tak, żeby wiedziała czego?
Co straciła?
Wiedziała, co straciła, a nie czego żałowała. <laughs> Zrób mi zdjęcie, żeby wiedziała, co straciła. Pisanie,
I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
mapa
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways.
i oczywiście Kindle. Kindle, Kindle. Ja w tej aplikacji czuję się najlepiej. Lubię tę funkcję Wise Word, mam ją też na prywatnym smartfonie. Mamy oczywiście sklep Play ze wszystkimi aplikacjami. Ja sobie tak odpaliłem ten telefon, oczywiście na początku bawię się, bawię, klikam wszystkie funkcje, patrzę, jak to działa. No i wielka zagadka, aparat, włączam aparat. Sam podgląd lekko smuży, ale tu pytanie, które też chyba Wam się nasuwa. Czy robi czarno-białe zdjęcia i czarno-białe filmy? Otóż nie. Podgląd jest czarno-biały, ale zdjęcia i filmy macie oczywiście po zgraniu na komputer, po przegraniu na urządzenie z normalnym wyświetlaczem oglądacie w kolorze. No i teraz parę przykładów ciekawych, myślę, filmów, jak i zdjęć w różnych warunkach zrobiłem po ciemku na ulicy oświetlonej i zrobiłem w dzień w naturze. Prezentowane materiały są w oryginalnej formie i bez edycji jakiejkolwiek audio, wideo, wizualnej. Zobaczcie, jak radzi sobie Bigme w oświetleniu dziennym, nocnym.
I jak zbiera mikrofon. Rozmowa na ulicy wieczorem. Okej, to jest Patryk. Jesteśmy w Wilnie, na Litwie. I to jest pierwszy film telefonem HiBreak Pro.
A Wilno jest przepiękne.
A Wilno jest przepiękne.
No tak Chmielna powinna wyglądać w Warszawie. No. Jednak ja się marnuję w tej Warszawie. No. Teraz to sobie uświadamiam. No. Nie podoba mi się tam, a jednak tam żyję, a są tyle miejsc jest, które realizują moje pragnienia.
Podsumujmy teraz główne cechy urządzenia, zalety i wady. Zacznijmy od zalet. Przede wszystkim ten ekran e-ink. Mniej rozproszeń, minimalizm, ekran mniej krzyczy, możecie skupić się na zadaniach. Druga zaleta wynikająca z tego typu ekranu to komfort dla oczu, oszczędność oczu, co długofalowo na pewno się na zdrowiu tych oczu odbije, jeżeli siedzimy przed telefonem długo i czytamy. Jak na tego rodzaju telefon, dobra płynność. Na tle konkurencji wypada całkiem dobrze, jeżeli chodzi o hardware. Co warto podkreślić, macie pełną funkcjonalność telefonu, nie tylko czytnik, więc jest 5G, NFC, Dual SIM, etc. itd. No i na koniec dobry stosunek możliwości co do ceny, szczególnie właśnie na tle konkurencji. Teraz wady lub, jak wolę mówić, kompromisy. Jedna z najbardziej odczuwalnych rzeczy w tym urządzeniu to oczywiście ograniczone możliwości odświeżania gry, no to możecie pograć w warcaby czy statki, puzzle, tego typu gry. A jeżeli chodzi o filmik na YouTube, no to tam jeżeli coś trzeba sprawdzić, nie jest to raczej komfortowe na co dzień. No oczywiście brak kolorowego ekranu, który musimy świadomie zaakceptować. W niektórych przypadkach można odczuć problemy z płynnością, nieuzasadnione, no bo telefon, tak jak wspomniałem, jest ogólnie szybki, ale czasem są tam jakieś może błędy optymalizacji oprogramowania. Uważam, że bateria mogłaby być trochę lepsza, mimo że w tym urządzeniu ona wolno spada w porównaniu do mojego codziennego smartfona, to jest i tak bardzo fajnie, no ale jeżeli już mamy taki kompromis kolorów i tak dalej i płacimy za to, to można by tu włożyć więcej w sumie. Wracając jeszcze na chwilę do tej kwestii digital minimalizmu, bo to ważny temat, szczególnie też mnie interesuje może nie sam digital minimalizm, tylko takie działanie prokognitywne. To oprócz tego, że możecie świadomie wybrać urządzenie, z którego korzystacie, tak jak Bigme HiBreak Pro, możecie też zainstalować aplikację, która Wam pomoże ograniczyć rozpraszanie uwagi. No, z tego jest sporo, na pewno warto sprawdzić, ale moja osobista taka rada, obserwacja i co jest czymś więcej dla mnie niż tylko ograniczeniem rozpraszania uwagi, a takim świadomym życiem, metaforą świadomego życia, to przelećcie co jakiś czas obserwacje na Facebooku czy na YouTube i zobaczycie, ile wam się wyświetla niepotrzebnych śmieci. Niby o tym zapominamy, bo codziennie wyświetla się masa niepotrzebnych śmieci, ja wiem, ale jeżeli nawet o 30% można to zmienić, to naprawdę warto, że tam się pokazuje coś inspirującego, coś motywującego.
Albo przynajmniej coś ładnego, a nie plotki o celebrytach i tego typu głupotki. Pozdrawiam, do następnej recenzji.